Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadania z cyklu darmowych korepetycji. Tym razem Remek wysłał mi pięć zadań i niektóre są z podpunktami jako zaliczenie na semestr. Tak, zadania na zaliczenie jakiegoś tam pierwszego semestru klasy drugiej jakiegoś tam liceum. Yy, no spoko, pomogę Ci, Remek, je zrobić. Pytanie tylko, czy masz to rozwiązać i oddać nauczycielowi, tak? Czy podobne zadania będą na jakimś Twoim zaliczeniu, nie? No zobaczymy. W każdym razie postanowiłem Ci je zrobić, także tak jak prosiłeś, zaczynamy i jeszcze powinny dzisiaj być spokojnie wszystkie na YouTubie. Dobra, czyli jest tutaj pięć zadań, tak? Tu jest cztery, ale jeszcze jest jedno na dole z wykresami funkcji. Dobra, <clears throat> no to zaczynamy. <clears throat> Trzeba obliczyć, czy oczywiście tu mamy właśnie działania na liczbach rzeczywistych, czyli pierwiastki, potęgi, ułamki, mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie i tak dalej, tak? Dobra, zaczynamy sobie od podpunktu A, no i lecimy tak. zero przecinek zero sześćdziesiąt cztery. Co tu zrobić? A no tutaj trzeba zrobić to, że zamienimy to na ułamek zwykły, czyli to będzie oczywiście sześćdziesiąt cztery. No i ponieważ są trzy liczby za przecinkiem, to to jest oczywiście tysięcznych. Ponieważ tu jest jedna trzecia, potęga jedna trzecia, to jest nic innego jak pierwiastek trzeciego stopnia, tak? Potęga jedna druga to jest zwykły pierwiastek, jedna trzecia to jest pierwiastek trzeciego stopnia. Dobra. Przepisuję ten minus, to jest przed nawiasem. Teraz tak, tu mamy minus, minus zero przecinek dwa. zero przecinek dwa to są dwie dziesiąte i po skróceniu to będzie minus jedna piąta. Tak, bo dwie dziesiąte to są jedna piąta do potęgi minus drugiej. Raz. Szesnastkę przepisuję, albo... Dobra, szesnastkę sobie jeszcze przepiszę. Tu jest potęga minus zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli potęga minus jedna czwarta. Ok. Plus, tu sobie zamienię na ułamek niewłaściwy. jeden razy dziewięć to jest dziewięć, plus siedem to jest szesnaście dziewiątych i to jest do potęgi, o, do potęgi jedna druga, czyli to jest po prostu pierwiastek z tego. Ok? Dobra. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech trzeciego stopnia to jest cztery, ponieważ cztery razy cztery to jest szesnaście i razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery. Więc tu mamy cztery, a tu mamy po prostu dyszkę, bo dziesięć razy dziesięć to jest sto i razy dziesięć to jest tysiąc. Tak? Pasuje. Teraz tak, co tu z tymi wszystkimi minusami? Bo jest tu minus, tu minus i tu minus. Potęga jest parzysta, więc ta parzysta potęga skasuje ten minus w nawiasie. Ok? Czyli ten minus z przodu sobie przepiszę. Parzysta potęga, bo dwójka jest parzysta, kasuje ten minus w nawiasie. Ja sobie mój ułamek odwracam, a jeżeli odwracam ułamek, to znika też potęga na górze, czyli jest tak.
Ok? Dobra. Co tu robimy? Odwracam sobie ułamek, czy też tą liczbę szesnastkę na jedną szesnastą i jak się odwróci liczbę, to znowu zniknie minus w potędze, czyli będzie potęga jedna czwarta. Czyli inaczej, ja sobie zapiszę to w ten sposób. Tak? Potęga jedna trzecia pierwiastek trzeciego stopnia, potęga jedna czwarta pierwiastek czwartego stopnia, potęga jedna druga zwykły pierwiastek drugiego stopnia. Ok. No szesnaście dziewiątych pierwiastek z szesnastu cztery, pierwiastek z dziewięciu trzy. E, tu się oczywiście ładnie skróci. dwa, pięć, czyli z tego mamy dwie piąte minus pięć pierwszych to jest pięć, do kwadratu dwadzieścia pięć razy jedna druga razy jedna druga razy jedna druga razy jedna druga to jest jedna szesnasta, czyli tu jest jedna druga. Plus cztery trzecie to jest jedna cała i jedna trzecia. Ok? Równa się dwie piąte minus dwadzieścia pięć razy jedna druga to jest dwadzieścia pięć drugich, czyli dwanaście i jedna druga. Dodać jedna cała i jedna trzecia. Dobra, to najpierw może te, ok? <clears throat> Czyli mamy tak. Minus dwanaście i jedną drugą sobie przepiszę, powiedzmy tu na górze. Plus, i teraz tak. Wspólny mianownik dla piątki i trójki to jest oczywiście piętnaście, czyli będzie plus. Tu będzie sześć piętnastych. Dodać jedna cała i piętnastych będzie pięć. Minus dwanaście przepisuję. Oczywiście ja tutaj może inaczej. Ja tutaj i tak będę musiał mieć wspólny mianownik. To znaczy, że wspólny mianownik dla dwójki i piętnastki to będzie trzydzieści. Więc ja napiszę to jest od razu piętnaście trzydziestych, tak? Dodać. Jedna cała zostanie. A tu będziemy mieli sześć plus pięć to jest jedenaście piętnastych, a trzydziestych to będzie oczywiście razy dwa, czyli dwadzieścia dwa. Znaki mamy różne, czyli te liczby musimy od siebie odjąć i postawić znak większej liczby, czyli mamy jeden minus dwanaście to jest jedenaście, ale dwadzieścia dwa minus piętnaście się nie da odjąć. Tak, wynika z tego, że... No dobra, to już od razu będę pisał. Eee, czterdzieści pięć minus, tak, bo pożyczamy jedną całość, czyli tu będzie jedenaście całych i czterdzieści pięć trzydziestych. jedenaście i jeden to jest dycha, jak odejmiemy, a czterdzieści pięć i dwadzieścia to jest dwadzieścia trzy trzydzieste. I oczywiście znak większej liczby na minusie, to jest poprawna odpowiedź.
Wynik może być dziwny, bo nie wiem, czy tu jest jedna trzecia, czy minus jedna trzecia. Jak tu jest minus jedna trzecia, to to się ładnie odwróci. No i wtedy będzie troszkę ładniejszy ten wynik, tak? Nie będzie dwie piąte, tylko będzie pięć drugich. No i tu się znacznie łatwiej to poskraca, ale nie widzę, bo niestety zdjęcie jest niewyraźne. Dobra, czyli mówię, pamiętać, że jedna druga to jest zwykły pierwiastek, jedna trzecia to jest pierwiastek trzeciego stopnia, jedna czwarta to jest pierwiastek czwartego stopnia. Jak mamy minusy w potęgach, to liczbę trzeba odwrócić i wtedy minus znika w potędze, a jak mamy do potęgi parzystej, to minus w nawiasie zniknie. Ok? I tyle. Dobra. Czyli pierwszy podpunkt mamy A załatwiony. Ja tu sobie to oczywiście skasuję, bo wiecie co, chyba tak będzie jeszcze szybciej. I oczywiście bierzemy się za podpunkt B. A w podpunkcie B mamy dość prosty przykład, więc myślę, że szybko pójdzie. Ten pierwszy był taki skomplikowany. Bo mamy tak, a do potęgi trzeciej do potęgi piątej. Jeżeli jest potęga podniesiona do potęgi, tak jak w tym przypadku, to te potęgi wymnażamy, czyli to będzie a do potęgi piętnastej. Podzielić przez a do potęgi piątej, przez, a tu mamy a do potęgi siódmej razy a. To a jest oczywiście do potęgi pierwszej, a przy mnożeniu potęgi możemy sobie dodać. Tu jest dzielenie, czyli a do piętnastej podzielić przez a do piątej, to jest a do dziesiątej, bo przy dzieleniu potęgi się odejmują. A do ósmej przepisuję. Kreska ułamkowa to też jest dzielenie, czyli też potęgi muszę odjąć. dziesięć minus osiem to jest a kwadrat i koniec. Więc tak jak mówiłem, w porównaniu z tym A przykładem, ten przykład B był po prostu banalny. Tak? Pamiętać, potęga do potęgi potęgi mnożymy, przy dzieleniu potęgi odejmujemy, a przy mnożeniu potęgi dodajemy. Dobra. I jeszcze został podpunkt C, czyli troszkę pierwiastków. Mało kto je lubi, nie dziwię się. Ja lubię, bo umiem, <laughs> ale mało kto je lubi. Dobra, trójeczkę przepiszę, minus, a może mało miejsca, minus dwójkę przepiszę i dwa pierwiastki z pięciu przepiszę. Dlaczego? Bo ja się chcę troszkę zająć tymi pierwiastkami, a mianowicie tym pierwiastkiem z czterdziestu pięciu. Biorę sobie liczbę czterdzieści pięć i ją sobie rozpisuję na czynniki pierwsze, czyli czterdzieści pięć się dzieli na pewno przez pięć, prawda? To jest dziewięć, dziewiątka się dzieli przez trzy, czyli jest trzy i tu przez trzy, czyli jest jeden. Dokładnie to samo zrobię sobie z dwudziestką, czyli rozpiszę sobie dwudziestkę, że to jest przez dwa to jest dziesięć, przez dwa to jest pięć i przez pięć to jest jeden. I teraz tak, tu oczywiście można wpisywać tylko i wyłącznie liczby pierwsze, to jest bardzo ważne, ale już abstrahując od tego. Zamiast pierwiastka z czterdziestu pięciu, ponieważ pierwiastek jest oczywiście drugiego stopnia, czyli łączę sobie dwie liczby i te liczby, które sobie połączyłem, wyskakują przed pierwiastek, a to, co zostało, jest pod pierwiastkiem. Tu sobie połączymy znowu dwójeczki, czyli to będzie dwa i to, co tu zostaje, leci pod pierwiastek.
Dobra? Czyli to się równa. trzy razy trzy, no to będzie dziewięć pierwiastków z pięciu minus dwa razy dwa to jest oczywiście cztery pierwiastki z pięciu. I to jest podzielone przez dwa pierwiastki z pięciu. dziewięć pierwiastków z pięciu minus cztery pierwiastki z pięciu to jest oczywiście pięć pierwiastków z pięciu przez dwa pierwiastki z pięciu. Zauważcie, że tu już nie ma ani dodawania, ani odejmowania, czyli ja te pierwiastki mogę sobie elegancko skrócić, czyli zostanie po prostu pięć drugich, a więc dwie całe i jedna druga po wyciągnięciu całości. No i tyle, tak? To jest pierwsze trzy podpunkty z pierwszego zadania od Remka, które dostałem w ramach darmowych korepetycji. Jeżeli uważasz, że fajnie tłumaczę zadania i podoba Ci się jak tłumaczę, daj łapkę w górę i napisz mi o tym w komentarzach, tak? A póki co zapraszam Cię oczywiście na nasz fanpage, gdzie jeszcze, jeżeli dzisiaj dostaniemy zadania albo jutro dostaniemy zadania, to konkurs cały czas trwa i będzie, będziemy mogli Wam wysłać jeszcze nagrody w postaci właśnie na przykład takich koszulek, bo na fanpage'u jest oczywiście konkurs matematyczny. No, dobra. Dzięki wielkie, pozdrawiam Cię serdecznie i zmykam do podpunktu D z pierwszego zadania od Remka. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.